Pewnie słyszeliście już to określenie. Batalion Warszawa. Tak złośliwi nazywają bogatych, zamożnych Ukraińców, którzy uciekli przed wojną do Warszawy właśnie. I wielu z nich bawi się u nas przednio, bo uciekli do nas z całym swym luksusem i pieniędzmi. Powiecie, a co nam do tego? Przecież bawią się i żyją za swoje, a w dodatku jeśli jeszcze u nas płacą podatki, to chyba dobrze, prawda? Szkopuł w tym, że takich batalionów jest o wiele więcej. Portal Ukraińska Prawda ujawnił właśnie i udokumentował batalion Rolls-Royce. Dziś więc o wstydliwej twarzy wojny, o wojennych wszach i gnidach.
Masz ambicje? Sprawdź tysiące możliwości lepszej pracy na rocket jobs kropka p l, w tym w sprzedaży, finansach, inżynierii i logistyce.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Magazyn Zero już dostępny. czterysta stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn kropka zero kropka p l.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz!
Gdy prawie trzy lata temu Rosja napadła na pełną skalę na Ukrainę, wielu z nas, jeśli nie każdy, musiał przejść test, na szczęście tylko we własnej głowie. Test na to, czy jesteśmy gotowi do obrony ojczyzny. Ukraińcy taki sprawdzian musieli przejść naprawdę, w rzeczywistości.
Every few minutes another bus comes along, and this is what the passengers see as they arrive: offers of help, transport and food.
Wszyscy pewnie mamy w głowach i pewnie też w sercach te niezapomniane obrazy z końca lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdy na naszej granicy pojawiły się ukraińskie kobiety z dziećmi i z jedną walizką, czasami bez walizki w ręku, które uciekały przed rosyjskimi bombami. Przejmujące obrazy. Ja pamiętam też ukraińskich mężczyzn, którzy jechali w drugą stronę. Ukraińskich mężczyzn, którzy do czasu pełnoskalowej napaści pracowali w Polsce, a gdy wybuchła wojna, godność, serce, rozum nie pozwoliły im na to, by patrzeć na to z perspektywy właśnie polskiej, z zagranicy i wędrowali na Ukrainę, by walczyć z rosyjskim najeźdźcą.
Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації.
Każdy, kto ma bojowe doświadczenie i może przyłączyć się do obrony Ukrainy, powinien natychmiast stawić się w odpowiednich punktach zbiorczych.
Ale to było prawie trzy lata temu. Czasy się niestety zmieniły. Tych, którzy biernie przyglądają się, jak Moskale rozszarpują ich ojczyznę, niestety jest coraz więcej. Po ulicach Warszawy, Gdańska, Krakowa, Wrocławia, Poznania przechadza się wielu silnych, zdrowych w wieku poborowym ukraińskich mężczyzn. Nie moją rolą jest pouczanie takich ludzi. Nie moją rolą jest też ocenianie, nie mam do tego żadnego prawa. Kto wie zresztą, jak zachowalibyśmy się my w takiej sytuacji. Wiemy o sobie tyle, na ile nas sprawdzono, prawda? Ale z drugiej strony trudno takich mężczyzn nie zauważyć. Ja w każdym razie ich widzę. Ci mężczyźni zasłużyli sobie i zapracowali nawet na specjalne określenie. Batalion Warszawa. Batalion młodych, zdrowych, bogatych Ukraińców, żyjących w Warszawie właśnie i korzystających ze wszystkich dobrodziejstw europejskiej stolicy. Ktoś powie i wcale nie bez racji, a co nam do tego? Przecież je, bawi się, pije i żyje za swoje. Poza tym wojna ma to do siebie, że dotyka wszystkich. Kurwę, złodzieja, kloszarda i bogacza, prawda? A jeśli taki bogacz, tak jak mówiłam na początku, odprowadza jeszcze w Polsce podatki, bo prowadzi własny biznes, to przecież dla nas tylko dobrze. Poza tym nie jesteśmy w stanie tego sprawdzić, nie wiemy tego. Być może to luksusowe auto, którym właśnie jeździ po Warszawie, jest tym luksusowym autem ostatnim, a wszystkie poprzednie oddał ukraińskim siłom zbrojnym. Może też wpłaca wielkie pieniądze na zbrojne siły Ukrainy. My tego nie wiemy. Ja też tego nie wiem. Ale wiem, bo rozmawiałam i rozmawiam z ukraińskimi dzielnymi kobietami, które pracują w polskich dyskontach i niemal wszystkie pieniądze wysyłają na Ukrainę. A to na drony dla ukraińskiej armii, a to na noktowizor dla brata, który już drugi rok siedzi w ukraińskich okopach i walczy z Moskalami. A to po prostu wysyłają pieniądze swoim rodzicom, którym Moskale spalili dom i całą wieś, a oni zostali bez środków do życia. Wiem też o ukraińskich pełnych świeżych grobów cmentarzach, które zapełniają się w zastraszającym tempie. W Wigilię Bożego Narodzenia na Ukrainie najbardziej popularnym zdjęciem w ukraińskiej sieci nie były choinki, Święty Mikołaj czy świąteczne życzenia, a zdjęcie, które zamieścił mer Lwowa Andrzej Sadowyj. Było to zdjęcie jednej z lwowskich ulic i najpierw przez tę ulicę przeszedł kondukt z czterema trumnami ukraińskich bohaterów, którzy niedawno zginęli na wojnie.
A zaledwie pół godziny później, w tym samym miejscu, na tej samej ulicy, pojawił się wesoły, świąteczny orszak. Ukraina najprawdopodobniej do końca wojny nie poda i nie podaje żadnych danych dotyczących poległych na froncie, ukraińskich żołnierzy, którzy polegli na froncie. Znane są tylko dane szacunkowe. Według Amerykanów do dziesiątego października tego roku na froncie zginęło około sześćdziesięciu tysięcy ukraińskich żołnierzy. The Wall Street Journal podaje jeszcze większą liczbę i mówi o osiemdziesięciu tysiącach zabitych. To tak, jakby z dnia na dzień z mapy wyparował ukraiński Drohobycz albo polski Mielec. Jeszcze więcej żołnierzy zostało rannych. Tu też nie ma dokładnych danych, są tylko dane szacunkowe. Od ćwierć do pół miliona rannych, czyli bez rąk, bez nóg, bez oka, z niedowładem kończyn albo z całkowitym bezwładem. I im więcej tych ofiar, tym więcej ludzi, nawet wśród tych, którzy na początku rwali się do walki, więc im więcej takich ludzi, którzy zastanawiają się nad ucieczką. Wstydliwa twarz wojny? Tak, ona istnieje. Tak, boję się, jestem tchórzem. Wolę nim być niż umierać. To głos jednego z tak zwanych ukraińskich uchylantów, czyli mężczyzn, którzy uchylają się przed poborem, przed obowiązkową służbą wojskową, przed wysłaniem na front. Są już ich tysiące. Tysiące ukraińskich mężczyzn, którzy nie chcą bronić ojczyzny, a chcą z niej uciekać przez tak zwaną zieloną granicę. I powtarzają, na świecie biorą nas za bohaterów, a my nie chcemy nimi być. My chcemy po prostu żyć. Wyprzedają więc cały swój majątek i opłacają przemytników, bo z Ukrainy w wieku poborowym legalnie wyjechać nie można. Próbują w ten sposób rozpocząć nowe życie, na przykład w Warszawie. Ceny? Jeszcze do niedawna przemytnicy żądali za taki transport przez zieloną granicę od trzech do czterech tysięcy dolarów, chociaż oczywiście zdarzały się też transporty all inclusive za dwanaście tysięcy. Teraz ceny wyraźnie wzrosły i sięgają średnio piętnastu tysięcy dolarów. Biedny więc nie ucieka, bo nie ma za co. Biedny walczy i ginie. Uciekają tylko ci, których na to stać. I tak Ukraina zamiast szkolić i wysyłać do walki na front kolejnych dobrze przygotowanych Ukraińców, ściga uchylantów. Zatrzymywani są właściwie codziennie, głównie na granicy z Mołdawią i Rumunią. Jest jeszcze jedna kategoria. Ci, którzy wyjeżdżają za granicę na podstawie fałszywych dokumentów albo dokumentów umożliwiających legalny wyjazd. Są też ci, którzy wyjeżdżają po prostu za łapówki. Miłość do ojczyzny, patriotyzm coraz częściej przegrywa po prostu z chęcią przeżycia. I tak jak powiedziałam na początku, teoretycznie nic nam do tego. To sprawa Ukraińców, nie nasza. No ale z drugiej strony trudno tych Ukraińców nie zauważyć, bo żyją wśród nas. Tym bardziej, że pamiętamy przecież prawdziwe ukraińskie uchodźczynie. Mi wryła się w pamięć kobieta około sześćdziesięcioletnia, pani profesor z Kijowa, profesor literatury, która stała bezradnie na polsko-ukraińskiej granicy z jedną książką w ręku i z reklamówką pod pachą, która powtarzała właściwie w kółko: jestem kloszardem, nie mam domu, nie mam nic, muszę zacząć swoje życie od nowa, a mam sześćdziesiąt lat. Tak więc z jednej strony mamy bezradnych, zrozpaczonych Ukraińców i Ukraińców prowadzących wygodne życie, wygodnych Ukraińców. I tych ostatnich są już całe bataliony. Batalion Warszawa nie jest jedynym, jest jeszcze batalion Barcelona, batalion Monako, a ostatnio doszedł kolejny batalion, batalion Rolls-Royce. Sprawę opisała Ukraińska Prawda. Zaczęło się wszystko w ubiegłym roku. W ubiegłym roku koncern Rolls-Royce wypuścił kolejny swój samochód, tym razem elektryk, zwany Rolls-Royce Spectre. Nie można było pojechać do salonu Rolls-Royce'a i takiego sobie samochodu kupić. Trzeba było zapisać się w kolejkę, potem cierpliwie czekać, a potem oczywiście zapłacić. Minimum, uwaga, przeliczając to na złotówki, dwa miliony trzysta tysięcy złotych.
It looks beautiful and huge. It measures five and a half meters long, and I love the coach line. So this is painted by a human by hand. And just check this out, check this out. That lines up perfectly, absolutely perfectly.
Pojęcia nie mam, ile takich Rolls-Royce'ów jeździ po Polsce. W każdym razie ukraińscy dziennikarze wytropili takich samochodów na Ukrainie trzynaście. trzynaście najnowszych modeli Rolls-Royce Spectre. W trzecim roku pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę trzynastu Ukraińcom właśnie taki luksus był niezbędny do życia.
Co ciekawe, w większości te samochody na Ukrainie spędziły zaledwie kilka godzin, czyli samochód wjechał na Ukrainę, tam został zarejestrowany, zostały mu przydzielone ukraińskie numery, tam zostały zapłacone podatki, a potem ten samochód wywędrował z Ukrainy przez polsko-ukraińskie przejście graniczne w głąb Europy. Jak ukraińscy dziennikarze udowodnili, czterech Ukraińców jeździ takimi Rolls-Royce'ami na ukraińskich numerach po Monako. Kijów, Odessa, Winnica, trzynaście różnych miejsc na mapie Ukrainy, trzynaście takich samych modeli, bardzo luksusowych modeli samochodów. I kolejna zastanawiająca rzecz. Właściwie tylko jedna osoba miała odwagę zarejestrować to auto na własne nazwisko. Pozostałe przepisywały albo na żonę, albo na kochankę, albo na słupa. Czyli, że nawet oni czuli, że to transakcja moralnie wątpliwa, ale nie na tyle, by się tej transakcji oprzeć. Co trzeba mieć w głowie, by kupić sobie takie auto podczas wojny, gdy na froncie giną twoi koledzy, znajomi, po prostu twoi rodacy i tym autem jeździć po Kijowie, Odessie, Winnicy albo po Monako? Nie wiem i chyba wiedzieć nie chcę. Co to jest? Inwestycja kapitału? Snobizm? A może po prostu głupota? Pierwszym Ukraińcem, który kupił sobie Rolls-Royce Spectre, był ukraiński parlamentarzysta Hennadij Wacak. Oprócz tego, że jest parlamentarzystą, jest oczywiście przedsiębiorcą i miłośnikiem luksusowych aut. Ma ich co najmniej kilka, między innymi Maybachy i inne Rolls-Royce'y. Już po napaści Rosji, pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę, Wacak zasłynął z tego, że kupił sobie nowego Rolls-Royce'a, nazywa się on Cullinan. Wtedy już podpadł ukraińskim dziennikarzom. A teraz znów.
Який чомусь постійно використовує окуляри та бейсболку.
Co jest w tych samochodach, w tych Rolls-Royce'ach? Pojęcia nie mam, ale nawet chyba nie chcę wiedzieć. W każdym razie w pierwszych dniach pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę Przeczytałam w ukraińskim internecie takie zdanie. Nie straszne nam są moskiewskie wszy, a straszne ukraińskie gnidy. To parafraza słynnego zdania wypowiedzianego sto lat, ponad sto lat wcześniej przez Symona Petlurę, czyli sojusznika Polski w walce przeciwko bolszewikom, przywódcy Ukraińskiej Republiki Ludowej. To zdanie brzmiało tak. Walka z moskiewskimi wszami zaczyna się od walki z ukraińskimi gnidami. O gnidach, ukraińskich gnidach na początku tej pełnoskalowej napaści Rosji na Ukrainę mówiło się niewiele, choć i wtedy już było słychać o Ukraińcach, którzy za pieniądze, za rosyjskie ruble naprowadzali rosyjskie rakiety na domy sąsiadów. A teraz? Teraz już nie chodzi o zdrajców w pełnym tego słowa znaczeniu. Tu chodzi o ludzi, którzy ponad wszystko umiłowali siebie i swoje wygodne życie.
Masz ambicje? Sprawdź tysiące możliwości lepszej pracy na rocket jobs kropka p l, w tym w sprzedaży, finansach, inżynierii i logistyce.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Magazyn Zero już dostępny. czterysta stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn kropka zero kropka p l.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.